Proszę Państwa, jest już prawie 18. Zgodnie z zapowiedzią zaczynamy wielki wernisaż. Mówiąc wielki, naprawdę nie przesadzam, bo proszę sobie wyobrazić, że mamy tutaj prawie 80 dzieci. To jest ogrom prac, po dwie prace od każdego, co daje razem 160 obrazów. Tego tak może bardzo nie widać, dlatego że obrazy umiejscowione są na ścianach zewnętrznych, popatrzcie, wewnętrznych, są wielkie rusztowania, a hala jest potężna. Gdybyśmy chcieli umieścić te wszystkie obrazy na sztalugach, myślę, że cały dookoła Olimp byłby zastawiony sztalugami. Ale wtedy mogłyby polecieć jak domino, <laughs> prawda? Dlatego właśnie taka, a nie inna, bezpieczniejsza ekspozycja. Witam Państwa wszystkich zebranych, naszych uroczych młodych artystów na właśnie Waszym wernisażu. Dzisiaj otwieramy wystawę prac, głównie prac wykonywanych na płótnie. Są to przeróżne techniki, głównie techniki akrylowe, ale nie tylko. Ja opowiem jeszcze na spokojnie o tych wszystkich technikach i o naszych młodych artystach, ale zanim zacznę przechodzić do konkretów, chciałabym Państwu się przedstawić i powiedzieć, co tutaj robimy i kim jesteśmy. Nazywam się Eliza Dudek-Wójcicka i prowadzę wraz z mężem, synem i kilkoma jeszcze osobami Akademię Rysunku i Malarstwa Canaletto Art. Zaczynaliśmy 11 lat temu.
Właśnie 11 lat temu postanowiliśmy stworzyć maleńką, eksperymentalną grupkę dzieci w szkole 51. Było to 8 dzieci. Proszę sobie wyobrazić, że okazało się, że tak bardzo zarażamy malarstwem, że po 2 latach było już 200 osób. Zaczynały malować mamy razem z dziećmi, tatusiowie, dziadkowie, babcie, całe rodziny, a dzisiaj rzeczywiście uczymy dzieci od lat 6, ale młodzież, dorosłych i właściwie nawet miałam pana, który miał 94 lata i postanowił zacząć malować. Tak więc, jak widać, przygoda z malarstwem może spotkać nas dokładnie w każdym wieku. Dlaczego warto do nas przyjść? Może ze względu głównie na atmosferę. Warunki wcale nie są niezwykłe. Miejsca, jak wiecie, wcale nie jest za dużo, ale proszę mi wierzyć, że czasami nawet sadzamy ludzi na balkonie, pod oknem, w ogródku, bo się po prostu nie mieszczą, a tak bardzo chcą przychodzić, że jedyny problem, jaki mamy, to jest problem z wygonieniem jednej grupy, żeby mogła wejść następna. I wy o tym dobrze wiecie, jak to wygląda, prawda? Te dzieciaczki, proszę Państwa, wytrzymują nawet czasami 6 godzin bez przerwy malowania. Oczywiście dokarmiamy, zdarza się nawet zupka dla głodnych, poimy, są herbatki zawsze, napoje różnego rodzaju, atmosfera jest bardzo rodzinna i wszyscy bardzo chętnie malują. Nie tylko dzieci, ale ich rodzice również. Jakie mamy techniki malarskie, proszę Państwa? Chyba wszystkie możliwe. Malujemy głównie na płótnie farbami akrylowymi, ponieważ są takie najłatwiejsze, najbezpieczniejsze, ale niewiele się różnią od farb olejnych. Jedynie konsystencją i przede wszystkim medium, czyli wodą, tak, a nie olejem. Ale my również podejmujemy się malarstwa olejnego i dzieci, tutaj widać niektóre prace, fantastycznie również poradziły sobie z namalowaniem portretu, który jest chyba tak naprawdę najtrudniejszy w malarstwie. Pracujemy także farbami akwarelowymi, ale takimi profesjonalnymi w kostkach, którymi rzeczywiście da się wspaniale wyciągać kontrasty. Tam jest kilka prac w tym tutaj dużym hangarze, na ścianach. Zobaczycie Państwo przykłady takiego malarstwa, ale pracujemy również grubymi pastami strukturalnymi, pracujemy szpachlami, różnymi pędzlami, poczynając od malarstwa laserunkowego poprzez grubofakturowe.
Co malujemy? Wychodzimy naprzeciwko każdemu. Co komu w duszy gra tak naprawdę. Każdy wybiera sobie to, co mu się najbardziej podoba. Jeśli komuś się podobają zwierzaki, kolorowe konie, to maluje. Jeśli poważna architektura z poważnym pejzażem, kwiatami, również pracujemy w ten sposób. Czasami mamy lekcje wspólne, gdzie uczymy się na przykład, jak namalować morze. Przerabialiśmy, pamiętacie, obraz Ajwazowskiego. Ci, którzy byli wcześniej, pamiętają. W tym roku robiliśmy jesień, malowaliśmy pejzaż jesienny i tutaj pojawia się kilka tych samych motywów. I proszę, żebyście zwrócili Państwo uwagę, że pomimo tego, że motyw jest ten sam, każdy obraz jest zupełnie inny. Dlaczego? Bo my jesteśmy inni. Inaczej pracujemy, inaczej nasz temperament pokazujemy w trakcie malarstwa. Widać po kresce, po kolorze. Jedna osoba jest spokojniejsza, będzie malowała dokładniej, szczegółowo. Inna idzie zupełnie na żywioł. I zupełnie nie ma znaczenia tutaj wiek, proszę Państwa. Dlatego, że gwarantuję, że wielu z Was nie byłoby w stanie odróżnić obrazu malowanego przez sześciolatka od osoby dorosłej. Jest to niezwykły fenomen, ale okazuje się, że dzieci w odpowiedni sposób prowadzone i w odpowiedni sposób, jeśli mają przekazaną technikę profesjonalnego malarstwa, są w stanie malować niezwykłe rzeczy. I naprawdę dzisiaj tutaj to Państwu pokazujemy i reprezentujemy. Jak już wspominałam, tworzymy firmę rodzinną. Dlatego jest zawsze sympatyczna i miła atmosfera, ale oprócz malarstwa również mój starszy syn prowadzi bardzo ciekawe zajęcia z animacji komputerowej i w tym roku rozszerza swoje zajęcia, dlatego powie parę słów na temat tych nowych zajęć.
Dzień dobry. Nazywam się Mateusz Wójcicki i na co dzień prowadzę zajęcia z grafiki komputerowej oraz także z malarstwa w naszej szkole. I chciałem powiedzieć, że na naszych zajęciach można także przyjść uczyć się na przykład robić gry komputerowe, co jest dla najmłodszych bardzo fajne, a zaczynamy już od bardzo trudnych rzeczy, bo na dobrą sprawę wyprzedzamy przy trzecich zajęciach cały kurs, który można zdobyć u nas na uczelni wyższej i dzieci są uczone już od pierwszych zajęć rzeczy, które normalnie mieliśmy na studiach na zaliczenie, tak? Wszystkie dzieci doskonale sobie z tym radzą, co jest w ogóle niewiarygodne. Wystarczy też mieć oczywiście dobre podejście do dzieci.
I bardzo im się też to podoba ze względu na to, że pracujemy przy tym, co lubią, tak? Czyli gry komputerowe, możemy tworzyć rzeczy typu Minecraft, który jest teraz bardzo modny i fajny, ale także oprócz czystej, stricte grafiki komputerowej będziemy teraz rozwijać naszą firmę i wprowadzać też zajęcia z programowania w języku C#, co jest bardzo też przyszłościowym zawodem przede wszystkim, więc myślę, że warto się rozwijać w tej branży. Oraz HTML, pisanie stron internetowych kodem. Także też gorąco zachęcamy, żeby przyjść, wypróbować do nas w wakacje, zapisać się ewentualnie, zobaczyć, czy się podoba. Możemy też tutaj zobaczyć na roll-upie mniej więcej, jak wyglądają zajęcia na co dzień. Także dziękuję też i gorąco pozdrawiam.
Proszę Państwa, my dzisiaj tutaj będziemy siedzieli i Mateusz będzie robił dla chętnych zapisy na zajęcia wakacyjne, ponieważ jest to taka wyjątkowa okazja, że możemy tutaj się spotkać w naprawdę dużym gronie rodziców. Kto już wie mniej więcej, jak będą wyglądały wakacje, kiedy mogą być jakieś wolne tygodnie. U nas tygodniówka wygląda w ten sposób, że przychodzimy na 2 godziny dziennie od poniedziałku do piątku przez 5 dni. Koszt takich zajęć to 200 zł. Wydaje mi się, że warto, bo dzieci mają naprawdę bardzo ciekawe zajęcie. Zarówno z malarstwa, jak i z dodatkowych zajęć, o których tutaj właśnie syn przed chwileczką wspominał. Także w trakcie tutaj tego wernisażu można podejść, wziąć sobie ulotkę na temat i malarstwa, i animacji komputerowej. Jeżeli nawet nie dzisiaj, to można w jak najszybszym terminie, proponuję, bo grupy są z malarstwa maksymalnie do 10 osób, a ilość chętnych jest znaczna. I tak jeszcze z ważnych rzeczy. Jest 80 osób dzisiaj wystawiających się. Gdybym chciała poświęcić minutę na przedstawienie każdej osoby i wręczenie oficjalnie dyplomu, musieli Państwo by tutaj spędzić około 1,5 godziny czasu. Nie będę więc tutaj zmuszać Państwa do stania tak przez tak długi czas. W związku z tym zrobimy w ten sposób. Ja pozwolę sobie szybciutko wyczytać nazwiska naszych tutaj wszystkich młodych artystów. Natomiast pani Magda tutaj ma dla Was przygotowane dyplomy i będziecie sobie podchodzić, dla każdego będzie dyplom. Ci, którzy dostali w Chrobrym we wtorek, to już drugi raz tego samego dyplomu nie będziemy rozdawać, bo oni już mają, ponieważ już jesteśmy w tym tygodniu po pierwszej wystawie, a to jest nasza druga. Całą noc rozkładaliśmy praktycznie te wasze obrazy, a jutro pewnie całą noc będziemy ściągać, więc naprawdę ciężki tydzień, no ale cóż, czasami takie są właśnie podsumowania.
Jeszcze ważna rzecz. Wiem już, kiedy będzie plener malarski. Będzie 22 czerwca w Skansenie od godziny 15 nad jeziorkiem i łączymy tym roku plener razem z Nocą Świętojańską, więc zapraszamy wszystkich serdecznie z całymi rodzinami. Będzie fantastyczna impreza, będą grały kapele ludowe, puszczanie wianków na wodzie, legendy, tańce, więc można bardzo miło spędzić naprawdę długi, długi wieczór razem z dziećmi. Mamy nadzieję, że pogoda dopisze. I na koniec, proszę Państwa, zanim jeszcze zacznę czytać nazwiska dzieci, które później po wyczytaniu odbiorą dyplomy, staną każde dziecko w pobliżu własnych prac i wówczas Państwa rola będzie polegała na tym, żeby bardzo dokładnie przeanalizować wszystkie piękne dzieła sztuki i porozmawiać, jak to na wernisaż przystało, z młodymi artystami. Oni na pewno chętnie będą odpowiadali na wszystkie pytania dotyczące inspiracji tego, co namalowali, oraz technik, bo doskonale się na tym znają. Także możecie Państwo wiele ciekawych rzeczy dzisiaj właśnie od nich się dowiedzieć. Chciałam podziękować bardzo serdecznie wszystkim, którzy nam wczoraj w tej mozolnej pracy pomagali. Były to naprawdę nawet mamy z dziećmi, które tutaj tak mozolnie nosiły obrazy. Bardzo dziękuję. No i przede wszystkim chciałam podziękować Galerii Olimp, która udostępniła nam to miejsce i dzięki której, dzięki pani Ani Danilewicz, która tutaj prezentuje menadżera, mogliśmy dzisiaj się tu rzeczywiście pojawić i będziemy występować tu dosyć często, bo zaproponowano nam co 3 miesiące takie artystyczne eventy i chciałabym, żeby nasze dzieci również pokazywały tutaj publicznie, na co je stać i jak pięknie malują. A teraz nasi wybrańcy. Proszę Państwa, to lista osób, która pojawiła się właśnie na naszej wystawie. Jak skończę, to poproszę o gromkie brawa. Bernadetta Żerel, Krzysio Wasil, Kinga Machoń, Maja Kajak, Zuzia Bolesławska, Aleksandra Kosmowska, Asia Jagiełło, Laura Trusz, Natalka Korba, Wiktoria Mazur, Maja i Kaja Samorańskie, Wiktoria Dudzińska, Antoni Poleszak, Wiktoria Modzelewska, Dominik Szuper, Amelia Kupracz, Zosia Piasecka, Oliwia Mitura, Zuzia Kopacz, Ola Mgłowska, Nadia Zienkiewicz, Dominika Pruchnicka, Ula Maryniowska, Zuzia Sławacka, Ania Gicała, Zuzia Hetman, Zosia Abutabak, Wiktoria i Julia Samborskie, Dominika Nowakowska, Aniela Wolińska, Lena Bryłowska, Milena Domżą, Magdalena Masłowska, Hubert Palejczuk, Wiktoria Brodowska, Matylda Wodź, Wiktoria Lato, Weronika Kazanowska, Nina Wacławek, Marysia Mazurek, Maja Kuszneruk, Tola Haratynowicz, Natalka Przyborowska, Ania Sawicka, Kamila Gabrielsen, Stasio Dziamba, Zuzia Kardas, Michasia Dębek, Madzia Piwkowska, Hania Kępa. I to jeszcze nie koniec, proszę sobie wyobrazić. Julia Ciechomska, Magdalena Gancarz, Marta Stępień, Lena Susz, Julka Palczewska, Pola Bednarczyk, Magda Obłoza, Denis Sawasku, Nina Król, Marysia Lebowa, Zuzia Zdunek, Oliwia Tryksza, Hania Żmudzka, Maja Grzywna, Julia Hawrył, Mikołaj Wójcicki, Lena Szubiela i Weronika Szubiela, Inga Dębska, Laura Podłuska, Ola Markiewicz, Emilka Jaroszkiewicz, Ola Bolibok, Weronika Cugowska, Staś Krzymowski, Maja Wasilik i Milenka Mojsym. Wielkie, ogromne brawa! Ja myślę, proszę Państwa, że Lublin to absolutnie wyjątkowe miasto, gdzie zgromadziło się najwięcej artystów w całej Polsce. Zgadzacie się Państwo ze mną? Jeszcze raz, ogromne brawa! Bardzo im się należą za tą cudowną pracę. Zapraszam Was, kochani młodzi nasi dzisiejsi artyści, żebyście stanęli sobie w pobliżu własnych prac. No i oczekujcie. Zobaczcie, tu macie potężne grono ludzi bardzo ciekawych, w jaki sposób tworzyliście. Zapraszam serdecznie.